Cześć, jesteśmy w Essen. Przyjechaliśmy tutaj wczoraj na prezentację nowej, nowości od Harley'a, czyli modelu Sportster S. Prezentacja ta została urządzona w pięknych, industrialnych okolicznościach przyrody i taki jest też klimat tego motocykla, jak zobaczycie w materiałach reklamowych. Dziś, drugiego dnia, mieliśmy okazję pojeździć tymi motocyklami i tak naprawdę przetestować je w różnych warunkach, ponieważ pierwsza część dnia była deszczowa, druga część dnia była sucha. Ale od początku. Harley-Davidson Sportster S to motocykl będący, jest reklamowany hasłem From Evolution to Revolution i um, mamy tutaj silnik Revolution Max, który jest już w modelu Pan America, natomiast tutaj został troszeczkę złagodzony, czyli mamy moc stu dwudziestu dwóch koni mechanicznych, maksymalny moment obrotowy wynosi sto dwadzieścia pięć niutonometrów. Motocykl został też naszpikowany elektroniką. Jest tutaj sześcioosiowy czujnik inercyjny, który odpowiada za pracę kontroli trakcji, za pracę systemu A B S ze wspomaganiem hamowania w zakrętach, a także za pracę systemu anti-wheelie. No i cóż, motocykl ten może być dość ciekawym drogowskazem na przyszłość odnośnie tego, czego możemy spodziewać się po Harley'u, ponieważ Jochen Zeitz zdaje się robić to, czego Matthew Levatich nie zrobił, pomimo że wydał grube miliony dolarów, a mianowicie przyciągnąć do marki Harley-Davidson ludzi, którzy wcześniej nie myśleli o Harley'ach. Ja na przykład taką osobą jestem i powiem wam szczerze, że jak zobaczyłem model Pan America i jak zobaczyłem tego oto Sportstera S, to pierwszy raz moje serce zabiło szybciej w kierunku Harley'a. No i cóż, zaczniemy od ogólnego wyglądu motocykla, który jest bardzo mięsisty, bardzo agresywny, natomiast jak na niego wsiądziecie, to okazuje się, że motocykl jest dość wąski. Wykonanie, nawet nie wiem jak to określić, zupełnie jak nie Harley, czyli mamy tutaj bardzo dobrej jakości plastiki i przełączniki, ergonomia ogólna sterowania również jest bardzo dobra. No i cóż, sama jazda również jest dość, można powiedzieć, europejska, to znaczy też twórcy tego motocykla, z którymi mieliśmy wczoraj Q and A, mówili, że był on tworzony głównie właśnie na rynek europejski, z myślą o naszym rynku i jak była premiera online, to najwięcej osób było właśnie z Europy, najwięcej zarejestrowanych, najwięcej oglądających. Czy ten motocykl nadaje się na nasze warunki? Myślę, że tak. Przede wszystkim Dobrze się prowadzi. Mamy tutaj, co prawda przednia opona jest grubości prawie że opony tylnej, natomiast nie jest to w żaden sposób wadą, ponieważ w momencie, kiedy wrzucamy go w zakręt, to tak naprawdę zastanawiałem się, gdzie jest koniec przyczepności i tego końca szczęśliwie nie było widać. Troszeczkę inaczej sprawy mają się podczas jazdy w deszczu, ponieważ jadąc w deszczu motocykl ten zachowuje się troszeczkę niepewnie, zwłaszcza jeżeli mówimy o przodzie. Trzeba mu bardziej wymuszać zakręty, em, bardziej podpowiadać mu, że tak powiem, dokąd ma jechać. No, co do samego motocykla, tutaj widzicie maszyny, którymi się dzisiaj poruszamy. Co do samego motocykla, jest dziwny, ciekawy. Będę musiał nim na spokojnie pojeździć, jak już demówka trafi do nas, ponieważ na razie moje wrażenie jest takie, że przednie koło, które jest bardzo szerokie, a sprawia, że motocykl prowadzi się dość dziwnie. Natomiast to, co mnie zaskoczyło, to to, że jest tylko jedna tarcza z przodu, ale to jest chyba najlepiej hamujący motocykl z jedną tarczą z przodu, na jakim jechałem. Druga ciekawostka to jest tarcza z przodu, hamulec przedni. Mamy tylko jedną tarczę i tutaj też mieliśmy co do tego wątpliwości. Natomiast inżynierowie, którzy projektowali ten motocykl, powiedzieli: słuchajcie, jutro się przejedziecie i zobaczycie, jak to działa. No i cóż, jeździliśmy z prędkościami dość przepisowymi. Raz na liczniku mi się wyświetliło sto dwadzieścia kilometrów na godzinę i powiem wam szczerze, że to jest najlepiej hamujący motocykl z jedną tarczą hamulcową z przodu, na jakim jechałem. Absolutnie druga tarcza jest tutaj niepotrzebna. Harley-Davidson zastosował tutaj do hamowania komponenty Brembo i to się sprawdziło, ten przepis. Druga sprawa to silnik. Silnik przyspiesza dość żwawo. Został on wysterowany tak, by przyspieszać dobrze z niskiego i średniego zakresu obrotów. I co jest właśnie fajne, niezależnie od tego, czy jedziecie na trzecim biegu, czy jedziecie na czwartym biegu, nawet jadąc na czwórce sześćdziesiąt na godzinę, w momencie, kiedy potrzebujecie odkręcić, potrzebujecie mocy, potrzebujecie prędkości, to wystarczy po prostu odwinąć manetkę i on będzie jechał. Druga ciekawa rzecz to układ wydechowy. Wydech, jak widzicie, jest dość masywny i tak naprawdę ciężko się o niego nie oprzeć nogą. Mamy tutaj osłonę termiczną, która no początkowo też podchodziliśmy do niej sceptycznie, ja również, natomiast szybko przekonałem się, że to faktycznie działa, czyli mogę swobodnie prawą nogę oprzeć i nic się nie dzieje. Troszeczkę inaczej sprawy mają się ze strony lewej, gdzie miałem wrażenie, że moja łydka po prostu się usmaży.
Druga sprawa to ergonomia, a mianowicie ergonomia dźwigni skrzyni biegów, która no, jest też taką rzeczą, do której muszę się niestety przyczepić, a mianowicie trzeba bardzo mocno pokombinować, żeby bieg wbić. Nie ma tutaj mowy o szybkiej zmianie biegów, takiej pu, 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 ponieważ no, dźwigienka jest ustawiona dość niewygodnie. Gdyby była troszeczkę wyżej albo troszeczkę bliżej, to, to wrażenie byłoby zupełnie inne. Druga, kwe-, kolejna kwestia, tutaj już na plus, to elektronika. Elektronika w tym motocyklu działa naprawdę znakomicie. W trybie Rain, w momencie, kiedy motocykl czuje, że łapie uślizg tylnego koła, to on wam pomoże. Natomiast zrobi to w sposób y, bardziej taki, jakby was przytulał, niż karcił. Także y, odnajdą się na tym motocyklu zarówno osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę z mocnymi maszynami, jak i ci, którzy ym, z takimi motocyklami już mają doświadczenie. I powiem wam, że zmiana pracy całego motocykla po zmianie trybu jest bardzo mocno odczuwalna, zwłaszcza pomiędzy na przykład trybem Rain a trybem Road, no to już czuć różnicę, zwłaszcza w odpowiedzi em, przepustnicy na ruch manetką gazu. Sam motocykl em, występuje w trzech kolorach: białym, czarnym i brązowym. Jego cena będzie startowała od okolic siedemdziesięciu dwóch tysięcy złotych, jeżeli przeliczymy kwotę, którą dostaliśmy w euro podczas prezentacji. No i cóż, dla kogo on jest skierowany? No właśnie, na materiałach, na materiałach reklamowych jest i mężczyzna, i jest także kobieta. To ma również swój związek z tym, jak Harley próbuje zmienić swój wizerunek i to się może udać, jeżeli Harley pójdzie w tym kierunku, a szczerze mam nadzieję, że pójdzie, to będziemy świadkami bardzo ciekawej przemiany. Jochen Zeitz wyciągnął z kłopotów Pumę i teraz wygląda na to, że może wyciągnąć z kłopotów Harley'a. Tak jak rozmawialiśmy z przedstawicielem do spraw P R-u, to mówił, że jeżeli chodzi o model Pan America, to w maju i w czerwcu był to najlepiej sprzedający się turystyk w Stanach Zjednoczonych i tak naprawdę zadowala on zarówno tych, którzy już mają Harley'e, jak i osoby, które dopiero do świata marki Harley-Davidson wkraczają. Także From Evolution to Revolution to nie jest tylko pusty frazes i mam nadzieję, że ta rewolucja będzie kontynuowana.
Liczę także, że szybko demówka do nas trafi, ponieważ bardzo chętnie jeszcze pobędę z tym motocyklem i wtedy tak naprawdę będę mógł się w pełni wypowiedzieć na jego temat. Z Niemiec, z Essen mówił dla Was Wojtek Grzesiak, ścigacz kropka p l.